Witam Cię, z tej strony Marcin. Ostatnie już chyba zadanie z równań nierówności, chyba że będziesz chciał, chciała, żebym Ci jeszcze jakieś zrobił zadanko, to śmiało pisz to w komentarzach. To wtedy nagram więcej tych zadań i pomogę Ci rozwiązać. Ogólnie rzecz biorąc, tym naszym czternastym zadankiem jest rozwiąż daną nierówność i zbiór rozwiązań standardowo przestaw na osi liczbowej. Nasze równanie ma wzór skróconego mnożenia standardowo, jeden ułamek, a więc na początku pomnożymy to przez dwa, żeby się pozbyć tego ułamka, więc dwa x plus jeden do kwadratu przez dwa, dwójki się skrócą, zostanie dwa x plus jeden, minus to wyrażenie razy dwa, więc się dwójka pojawiła z przodu, dwa razy dwa to jest cztery i to wyrażenie razy dwa, więc się pojawiła dwójka z przodu. No to teraz wzór skróconego mnożenia. A plus b do kwadratu to jest a kwadrat, więc cztery x kwadrat, plus dwa a b, więc cztery x plus jeden, bo b kwadrat, minus dwa przepisane, nawias, tu jest a minus b, a plus b, czy to jest a kwadrat, więc x kwadrat, minus b kwadrat, więc minus jeden. Większe równe, czwórka przepisana plus dwójka przepisana. I tu też mamy wzór skróconego mnożenia, a plus b do kwadratu to jest a kwadrat plus dwa a b, czyli dwa razy x razy dwa to jest cztery x, plus b kwadrat, czyli plus czwóreczka. Pozbywamy się teraz nawiasów, więc mamy tak, ponieważ tutaj nic nie stoi przed nawiasem, to cztery x kwadrat plus cztery x plus jeden można przepisać. Minus dwa razy x kwadrat to jest minus dwa x kwadrat, minus dwa razy minus jeden to jest oczywiście plus dwa, większe równe, cztery przepisane i tu dwa razy x kwadrat to jest dwa x kwadrat, dwa razy cztery x to jest osiem x i dwa razy cztery to jest plus osiem. Ok? No i teraz już wstępna redukcja, czyli mamy tak, cztery x kwadrat minus dwa x kwadrat to jest dwa x kwadrat, cztery x plus jeden jest przepisane, plus dwójeczka też, czwórka przepisana, dwa x kwadrat i to jest przepisane, tak? Dlaczego to zrobiłem? Żebyś zauważył, zauważyła, że to jest dwa x kwadrat, to jest dwa x kwadrat, więc śmiało możemy te minus dwa x kwadrat przepisać, więc tu zostanie cztery x plus jeden plus dwa, mniej większe równe cztery plus osiem x plus osiem. Tak? <clears throat> No i teraz cztery x jest przepisane, jeden plus dwa to jest trzy, osiem x przepisane, cztery plus osiem dwanaście. osiem x na lewo, cztery x minus osiem x to jest minus cztery x, trójkę na prawo, więc cztery x minus cztery x tu zostanie, dwanaście minus trzy to jest dziewięć, dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, więc przez minus cztery. Jak dzielimy przez minus cztery, to znak zmieniamy na przeciwny, więc mamy dziewięć przez minus cztery, czyli minus dziewięć czwartych, a to jest minus dwie całe i jedna czwarta. Rozwiąż daną nierówność, zbiór rozwiązań przestaw na osi liczbowej, a więc x mniejsze równe minus dwa i jedna czwarta, więc zaznaczamy od minus nieskończoności do minus dwa i jedna czwarta, więc to będzie jak najbardziej w lewo. Tak, możemy napisać, że x należy właśnie od minus nieskończoności do minus dwa i jedna czwarta. Rozwiąż, zbiór rozwiązań przestaw na osi liczbowej, no to tyle.
Bo tu już nie każę wypisywać żadnych najmniejszych, największych, naturalnych, całkowitych. Pamiętajmy tylko, że skoro tu jest mniejsze bądź równe, to tu jest włącznie, tu nie powinno być tego kółka. Włącznie z minus dwa, jedna czwarta, więc nawias jest domknięty, tak? No i tyle. Myślę, że dość proste zadanko. No, ułamki wzorów skróconego mnożenia i redukcja wyrazów podobnych, tak? Więc myślę, że nic skomplikowanego. I mówię, chyba to już będzie koniec, bo szczerze powiedziawszy, to już mam pomału troszkę dość tych wzorów skróconego mnożenia. Yy, bo teraz ciągle nagrywałem te zadanka, no ale jeżeli będziesz chciał, chciała, oczywiście śmiało pisz w komentarzach. Każde zadanie, które tam się znajdzie, postaram się i myślę, że zrobię. Yy, a póki co, dzięki wielkie za uwagę, a jak się podoba, to oczywiście łapka w górę i, i tyle. No. Na razie, hej!